Wojna w Wietnamie wydała wielu wykwalifikowanych żołnierzy, ale jeden wyróżniał się nie tylko odwagą, ale tym, że był obiektem strachu zarówno dla wrogów, jak i sojuszników. Nazywał się Master Sergeant Jerry Michael Shriver. Dla Wietnamczyków nie był tylko człowiekiem, był cieniem uderzającym szybko i znikającym, zanim ktokolwiek zdążył zareagować. Ten sam obraz towarzyszył mu do końca. W kwietniu 1969 roku wyruszył na ostatnią misję i nigdy nie wrócił. Jerry Michael Shriver urodził się 4 września 1941 roku w Donelon Springs na Florydzie, ale większość dzieciństwa spędził w spokojnej społeczności rolniczej Sacramento w Minnesocie. Jego ojciec był weteranem I wojny światowej, a dom był surowy, uporządkowany i skoncentrowany na dyscyplinie. Od najmłodszych lat Jerry różnił się od innych dzieci. Nie był głośny ani towarzyski. Trzymał się na uboczu, często milcząc nawet w grupie. Nauczyciele zauważyli, że ma bystry umysł, szczególnie w przedmiotach wymagających logiki i rozwiązywania problemów. Ale nigdy nie wykazywał większego zainteresowania szkolnym sportem czy popularnością. Jako nastolatek Jerry pracował dorywczo, aby wspierać rodzinę. Był silny jak na swój wiek, o szczupłej budowie i poważnej twarzy, która sprawiała, że wyglądał na starszego niż był w rzeczywistości. Nie wpadał w kłopoty i unikał bójek, chyba że miał powód, by się wtrącić. Jego zamknięta natura oznaczała, że miał niewielu bliskich przyjaciół, ale ci, którzy go znali, opisywali go jako lojalnego i godnego zaufania. Zaraz po ukończeniu szkoły średniej zaciągnął się do Armii Stanów Zjednoczonych w 1962 roku. Wojna koreańska zakończyła się zaledwie kilka lat wcześniej, ale zimna wojna nabierała tempa. Jerry niewiele mówił o tym, dlaczego się zaciągnął. Po prostu się zapisał, opuścił miasto i zniknął na szkoleniu. Przeszedł podstawowe szkolenie w Fort Leonard Wood w Missouri, gdzie ukończył instruktaż piechoty i zaczął uczyć się podstaw żołnierskiego rzemiosła. Na początku się nie wyróżniał. Nie szukał pochwał ani nie próbował nikogo imponować, ale sierżanci musztry zauważyli, że zawsze obserwował, zawsze się uczył i nigdy nie obijał się. Wykonywał rozkazy bez narzekania i często przewyższał innych fizycznie. Mimo że rzadko się odzywał, ciągle dążył do bardziej zaawansowanego szkolenia. Po krótkim czasie służby zgłosił się na ochotnika do Sił Specjalnych Armii Stanów Zjednoczonych, które wciąż były stosunkowo nową jednostką skoncentrowaną na niekonwencjonalnej wojnie. Przeszedł proces selekcji i rozpoczął szkolenie w Fort Bragg w Karolinie Północnej. Tam nauczył się spadochroniarstwa, materiałów wybuchowych, taktyki małych jednostek i przetrwania. Po raz pierwszy znalazł miejsce, gdzie jego cicha intensywność pasowała. Wśród zielonych beretów nie był uważany za dziwnego. Był uważany za dokładnie to, czego wymagała praca. Zanim jego szkolenie się zakończyło, stał się biegły w skokach spadochronowych, często wykonując nocne i niskowysokościowe treningi. Nauczył się zakładać i rozbrajać materiały wybuchowe, poruszać się po trudnym terenie bez map i przetrwać w ekstremalnych warunkach przy niewielkim lub żadnym wsparciu. To nie były tylko umiejętności do zdania testu. Shriver wchłonął je w pełni.
Następnie został przydzielony do 5. Grupy Sił Specjalnych Powietrzno-Desantowej. Jednostka została utworzona specjalnie do prowadzenia niekonwencjonalnej wojny, działań przeciwpartyzanckich i misji bezpośredniego działania podczas zimnej wojny. Schriever szybko stał się znany jako ktoś, kto podejmował się najtrudniejszych zadań bez wahania. Nie szukał pochwał ani uznania. Skupiał się tylko na tym, by stawać się lepszym w tym, co robił.
W tych latach Shriver
rotował przez szereg międzynarodowych misji i ćwiczeń, w tym szkolenie dżunglowe w Panamie, wojnę górską w Europie i operacje pustynne na południowym zachodzie Ameryki. Jego jednostka współpracowała również ściśle z zespołami CIA i zagranicznymi doradcami wojskowymi, co pomogło mu zbudować głębokie zrozumienie nieregularnej wojny. Studiował lokalne języki, w tym wietnamski i laotański, a także francuski, który wciąż był używany w częściach Azji Południowo-Wschodniej ze względu na kolonialną przeszłość regionu. Trenował z siłami tubylczymi, uczył się ich zwyczajów i studiował teren, na którym pewnego dnia mógłby walczyć. Do 1966 roku spędził lata przygotowując się do wojny, która dopiero zaczynała eskalować. W tym samym roku Stany Zjednoczone zaangażowały duże liczby wojsk w Wietnamie, a Jerry Shriver był wśród tych wybranych do rozmieszczenia.
Był teraz doświadczonym żołnierzem sił specjalnych z rzadką kombinacją umiejętności językowych, wiedzy bojowej i świadomości kulturowej.
Nie wszedł do Wietnamu jako nowicjusz. Zanim przybył, sytuacja na miejscu już stała się śmiertelna. Amerykańskie wojska napływały do kraju dziesiątkami tysięcy, a straty rosły szybko. Wietkong, używając taktyk partyzanckich doskonalonych przez dziesięciolecia walk, był wszędzie i nigdzie. Zakładali pułapki zrobione z zaostrzonego bambusa, urządzali zasadzki na konwoje i patrole, a następnie znikali w dżungli. Shriver został przydzielony do Wyżyn Centralnych, konkretnie do prowincji Kontum. Ten obszar graniczył z Laosem i Kambodżą i był znany z odległych wiosek, stromych wzgórz i gęstej roślinności. Gęsty baldachim dżungli sprawiał, że samoloty prawie nie mogły zobaczyć ruchu wroga. Teren był bezlitosny, gorący, wilgotny i pełen pijawek, węży i ukrytych patroli wroga. Ale tego rodzaju środowisko nie spowalniało Shrivera. Wydawał się w nim rozkwitać.
Większość żołnierzy bała się długodystansowych patroli na terytorium wroga, ale Shriver zgłaszał się na ochotnika.
Czasami jego zespół poruszał się przez dni bez zaopatrzenia, niosąc tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Te misje obejmowały skradanie się przez gęste zarośla, spanie w ciszy i unikanie jakichkolwiek oznak obecności. Jeśli zostali odkryci, musieli być gotowi do przebicia się. Zdolność Shrivera do zachowania spokoju i skupienia pod presją stała się oczywista już na wczesnym etapie. W jednej z pierwszych operacji jego zespół znalazł się w odległości kilkuset metrów od dużej bazy wroga i był prawie otoczony. Podczas gdy inni panikowali, Shriver zachował kontrolę, znalazł drogę ucieczki i poprowadził zespół do bezpieczeństwa bez jednej ofiary.
Nie prowadził tylko rangą, prowadził instynktem i działaniem. Jego metody były ciche, skuteczne i agresywne. Nie był zainteresowany czekaniem na bazie, chciał być w dżungli, twarzą w twarz z wrogiem.
Pod koniec 1966 roku wieść już rozeszła się wśród zespołów sił specjalnych o żołnierzu operującym z Kontum, który wydawał się nieustraszony, niemal lekkomyślny, ale zawsze skuteczny. Reputacja Schrivera rosła, podobnie jak niebezpieczeństwo, które się z tym wiązało.
W listopadzie 1967 roku Shriver został wybrany do jednego z najniebezpieczniejszych zadań w wojnie wietnamskiej – MACV SOG. Oficjalnie SOG oznaczało Military Assistance Command Vietnam Studies and Observations Group, ale w rzeczywistości była to przykrywka dla głęboko tajnych operacji specjalnych. Prawie wszystko o SOG było tajne, nawet dla innych gałęzi wojska. Jednostka raportowała bezpośrednio do Pentagonu i działała pod ścisłą tajemnicą. Główną rolą SOG było prowadzenie misji, które oficjalnie nie istniały.
Obejmowały one operacje transgraniczne w Laosie, Kambodży, a nawet w Wietnamie Północnym. Miejscach, gdzie siły amerykańskie nie miały działać ze względu na ograniczenia polityczne. Wietnamczycy z północy używali szlaku Ho Chi Minh do przemieszczania wojsk i zaopatrzenia przez te kraje, a zespoły SOG były wysyłane, aby zakłócić te ruchy. Shriver został przydzielony do Command and Control Central, jednej z trzech głównych baz SOG zlokalizowanych w Kontum. Z tej wysuniętej lokalizacji zespoły były wysyłane na wysokiego ryzyka misje rozpoznawcze i bezpośredniego działania. Każdy zespół zazwyczaj składał się z mieszanki amerykańskich zielonych beretów i lokalnych tubylczych bojowników, takich jak plemiona Montagnard lub najemnicy Nung, wyszkoleni do poruszania się po terenie i komunikowania się z lokalną ludnością. Shriver został liderem zespołu rozpoznawczego Kansas. Jego obowiązki były ogromne. Musiał planować wprowadzenia, nawigować po wrogim terenie, zbierać wywiad, zakładać zasadzki i, co najważniejsze, utrzymać swój zespół przy życiu. Te misje często trwały dni, czasami ponad tydzień, bez zaopatrzenia i z niewielkim lub żadnym wsparciem powietrznym. Musieli unikać wykrycia, przetrwać dżunglę i czasami wzywać naloty lub śmigłowce bojowe, jeśli sprawy poszły źle. Stawka była zawsze wysoka. Jeśli zespół został skompromitowany, często byli w mniejszości, 10 do 1. Wietnamczycy z północy wiedzieli, że te elitarne jednostki są za ich liniami i polowali na nie agresywnie. Wiele misji SOG kończyło się ofiarami lub całkowitą utratą kontaktu. Shriver nie tylko akceptował tę presję, wyróżniał się w niej. Jego spokój pod ostrzałem, ostre instynkty i zdolność do podejmowania szybkich decyzji w chaosie sprawiły, że się wyróżniał.
Pod jego przywództwem zespół rozpoznawczy Kansas stał się znany z penetrowania głębiej na terytorium wroga, niż większość zespołów odważyła się zapuścić. Teraz w pełni rozwinął swój własny sposób działania, taki, który odróżniał go nawet od najbardziej doświadczonych żołnierzy sił specjalnych.
Jego metody nie były lekkomyślne, ale były dalekie od standardowych. Ufał swoim instynktom bardziej niż jakiemukolwiek podręcznikowi polowemu i pokładał całkowite zaufanie w małych zespołach, które prowadził. Nie polegał na dużych jednostkach ani ciężkim wsparciu. Wierzył w szybkie uderzenie, mocne uderzenie i zniknięcie, zanim wróg zdąży zareagować. Schriever często odmawiał wsparcia powietrznego, chyba że było absolutnie konieczne. Śmigłowce bojowe lub myśliwce mogły zdradzić ich pozycję. Dla niego ukrycie było wszystkim. Nawet na terytorium wroga unikał wzywania posiłków. Nie chciał, aby ktokolwiek inny ryzykował życie, chyba że sytuacja była nie do uratowania.
Zdecydował się nosić dodatkowy sprzęt sam, dodatkową amunicję, materiały wybuchowe, racje, aby jego zespół nie musiał polegać na zaopatrzeniu. Wierzył w pełną samowystarczalność. Nosił czarny beret i zmodyfikował swój mundur, aby nosić więcej sprzętu. Jego bronią z wyboru był mocno zmodyfikowany karabin M14, skrócony, aby był bardziej kompaktowy do poruszania się po dżungli. Nosił również obciętą strzelbę do walki w bliskim kontakcie i często nosił granaty przypięte do kamizelki. Każdy przedmiot, który nosił, miał cel. Nie podejmował niepotrzebnego ryzyka, ale zawsze był gotów zapuścić się głębiej w niebezpieczeństwo niż ktokolwiek inny. Mieszkańcy wiosek na wyżynach centralnych i regionach przygranicznych zaczęli szeptać historię o amerykańskim żołnierzu, który poruszał się jak duch. Wojska wroga mówiły o człowieku w czerni, który prowadził ataki i znikał bez śladu. Niektórzy wierzyli, że był duchem lub że nie można go zabić.
Te plotki tylko rosły, gdy Schriever przeżywał misje, które powinny były zakończyć się katastrofą. W jednej misji zespół Schrievera był głęboko w Laosie, gdy wpadli w zasadzkę znacznie większej jednostki Wietnamczyków z północy. Bez łatwej drogi ucieczki zespół stanął w obliczu okrążenia. Schriever nie wahał się. Chwycił karabin maszynowy i kilka granatów i pobiegł prosto na pozycję wroga, odciągając ich ogień od swojego zespołu. Jego nagły kontratak wywołał zamieszanie i przerwał natarcie wroga na tyle długo, aby jego ludzie mogli wycofać się do bezpiecznego punktu ewakuacji. Został sam z tyłu, prowadząc ogień, aż ostatni helikopter wystartował. Wydostał się żywy, ale ledwo. Jego działania podczas tej misji nie zostały oficjalnie szczegółowo odnotowane, ale ludzie, którzy z nim służyli, nigdy tego nie zapomnieli. W 1968 roku Jerry Schriever zbudował już reputację jednego z najbardziej budzących strach i szanowanych ludzi w MACV-SOG.
Ale każdy, kto widział go po raz pierwszy, prawdopodobnie nigdy by tego nie zgadł. Miał młodo wyglądającą twarz, czyste rysy, jasną skórę i spokojne oczy, które nie pasowały do przemocy jego misji. Nie wyglądał na twardego ani zastraszającego.
Na fotografiach przypominał raczej cichego urzędnika biurowego lub nauczyciela w szkole średniej niż weterana bojowego. Dlatego niektórzy koledzy Zieloni Berety żartobliwie nazywali go chłopcem z chóru. To nie była obraza, to był dziwny hołd. Pseudonim podkreślał kontrast między jego wyglądem a brutalną pracą. Inni nazywali go wściekłym psem lub duchem, w zależności od tego, co widzieli, jak robi w terenie. Ale chłopiec z chóru utkwił tym, którzy widzieli, jak wraca z misji pokryty błotem, krwią i potem, tylko po to, by się oczyścić i wyglądać, jakby właśnie wyszedł z biblioteki. W tym czasie Shriver poprowadził już dziesiątki misji głębokiej penetracji za liniami wroga. Niektóre trwały kilka dni, niektóre kończyły się strzelaninami, w których jego zespół był w mniejszości i otoczony. Wyszedł z zasadzek, przeżył zestrzelenia helikopterów i wrócił z miejsc, z których większość ludzi nie wracała. Nigdy nie prosił o odpoczynek. Nie brał urlopu wypoczynkowego, nie odwiedzał Saigonu i nie jeździł do domu na przepustkę. Podczas gdy inni żołnierze rotowali z dżungli na przerwę, Shriver zostawał w Kontum, czekając na następną misję. Odmawiał wywiadów, odmawiał rozmów z dziennikarzami i trzymał się z dala od ceremonii czy pochwał. Skupiał się tylko na pracy. Na odprawach zespołu mówił tylko wtedy, gdy było to konieczne. Jego głos był spokojny. Jego instrukcje były jasne. Nie próbował motywować przemówieniami. Jego ludzie ufali mu ze względu na to, co robił, a nie na to, co mówił.
Gdy wojna wietnamska się przeciągała, a raporty o schwytanych amerykańskich żołnierzach rosły, Pentagon po cichu zaczął planować operację wysokiego ryzyka, aby uratować jeńców wojennych przetrzymywanych głęboko w Wietnamie Północnym. Lokalizacja, na której się skupili, to obóz więzienny w pobliżu wioski Son Tai, około 20 mil na zachód od Hanoi. Chociaż oficjalny nalot nie został przeprowadzony aż do listopada 1970 roku, wczesne prace przygotowawcze były już prowadzone ponad rok wcześniej. A Jerry Shriver został wciągnięty do pomocy. Shriver nie został wybrany ze względu na rangę czy politykę. Został wprowadzony, ponieważ niewielu innych miało jego poziom doświadczenia w działaniu za liniami wroga. Zmapował części Laosu i Kambodży pieszo, wiedział, jak Wietnamczycy z północy przemieszczali swoich więźniów, gdzie przebiegały szlaki zaopatrzeniowe i jak poruszać się po dżunglach w całkowitej ciszy radiowej.
Na prywatnych sesjach planowania udzielał wskazówek dotyczących tras podejścia helikopterów, potencjalnego oporu naziemnego i tego, jak wróg może zareagować, jeśli zostanie zaskoczony nalotem.
W tym samym czasie wciąż aktywnie prowadził misje dla MACV SOG. Zespoły Shrivera miały za zadanie wszystko od podkładania materiałów wybuchowych w magazynach zaopatrzenia po urządzanie zasadzek na konwoje ciężarówek i eliminowanie obserwatorów przed nich.
Te operacje wymagały dni cichego ruchu, często po których następowało kilka minut intensywnej, przytłaczającej przemocy. W wielu przypadkach musieli uciekać pieszo przez trudny teren bez gwarancji ewakuacji helikopterem. W tym okresie jego odwaga i skuteczność zostały uznane kilkoma ważnymi odznaczeniami bojowymi. Otrzymał srebrną gwiazdę za męstwo w działaniu, brązową gwiazdę za bohaterstwo i zasługującą na uznanie służbę oraz purpurowe serce za rany odniesione w walce. Ale jak zawsze Shriver nie dbał o ceremonię czy uwagę. Przyjmował każdą cicho i wracał do planowania swojej następnej misji. 24 kwietnia 1969 roku Shriver poprowadził zespół rozpoznawczy Viper w to, co miało stać się jedną z najbardziej tajemniczych i tragicznych misji całej wojny. Operacja była głęboko w Kambodży, blisko granicy z Wietnamem, obszar, na który oficjalnie wojsko amerykańskie nie miało wchodzić, ale potajemnie działało tam od lat w ramach MACV-SOG. Wywiad wykrył oznaki dużego centrum dowodzenia armii Wietnamczyków z północy w regionie, prawdopodobnie węzła logistyki lub koordynacji wojsk wzdłuż szlaku Ho Chi Minh. Misja została sklasyfikowana jako wysokiego ryzyka od samego początku. Siła wojsk wroga była uważana za znacznie powyżej normy, prawdopodobnie pełny batalion lub nawet więcej, ale przy ograniczonych opcjach i wrażliwym na czas wywiadzie utworzono szybki zespół uderzeniowy.
Shriver zgłosił się pierwszy na ochotnika, mimo że miał już rozkazy rotacji z operacji bojowych wkrótce.
Miał być przydzielony lub wziąć urlop, ale jasno dał do zrozumienia, że chce jeszcze jedną misję. Zespół Viper obejmował małą grupę doświadczonych operatorów sił specjalnych wraz z kilkoma wysoko wyszkolonymi tubylczymi bojownikami. Zostali wprowadzeni helikopterem wcześnie w ciągu dnia z planami szybkiego przemieszczenia się pieszo do celu i ewakuacji w ciągu godzin. Lądowanie było gorące. Obszar już roi się od sił wroga. Mimo to zespół posunął się naprzód, nawigując po gęstej dżungli i próbując pozostać nisko, aby uniknąć wczesnego wykrycia. Zanim mogli dotrzeć do celu, zespół został zauważony. Patrole wroga otworzyły ogień i dżungla wybuchła w chaos. Shriver natychmiast przejął kontrolę nad sytuacją, kierując swoich ludzi na pozycje obronne, jednocześnie wzywając wsparcie przez radio. Walka szybko eskalowała.
Było jasne, że weszli w pułapkę lub przynajmniej w silnie ufortyfikowaną strefę.
Helikoptery pospieszyły, aby do nich dotrzeć, ale gęsta dżungla, ogień naziemny i brak widoczności sprawiły, że było prawie niemożliwe, aby się zbliżyć. Wiele śmigłowców bojowych próbowało stłumić wroga, ale sama objętość ognia zwrotnego zmusiła je do pozostania wysoko lub wycofania się. Zespół naziemny był otoczony, miał mało opcji i był w mniejszości.
Shriver podjął decyzję, aby utrzymać swoją pozycję i walczyć. Wydał jasne rozkazy, koordynował naloty i przemieszczał się między pozycjami, aby utrzymać swój zespół zorganizowany. Nawet przy próbach ewakuacji w toku stało się oczywiste, że mogą nie wszyscy się wydostać. Gdy bitwa trwała, działania Shrivera były całkowicie skoncentrowane na daniu swojemu zespołowi szansy na ucieczkę. Otoczony przez znacznie większą siłę wroga i pod ciągłym ostrzałem ustawił się między wrogiem a wycofującymi się kolegami z drużyny, prowadząc ciężkie serie ognia tłumiącego.
Jego głos przez radio był spokojny. Według członków zespołu, którzy przeżyli, jego ostatnia wiadomość jasno pokazała, że zamierza zostać z tyłu i osłonić ich wycofanie. Gdy zespół przemieszczał się w kierunku punktu ewakuacji, ogień wroga się nasilił. Helikoptery próbujące lądować były zmuszone do zawisu na niebezpiecznych wysokościach lub całkowitego odejścia. Eksplozje i ogień automatyczny wstrząsnęły drzewami. Potem nagle ustało. Gdy helikoptery wróciły później na miejsce, nie znalazły żadnego śladu Shrivera ani pozostałego wroga. Nie było ciał, broni, śladów krwi, sprzętu, nic w ogóle. Było tak, jakby dżungla pochłonęła wszystko. Gęsty baldachim i splątany teren utrudniały przeszukiwanie, a zmierzch zatrzymał operację. W ciągu następnych dni podjęto wiele prób przeszukania obszaru, ale każda z nich spotkała się z oporem wroga lub nie przyniosła rezultatów. Zespoły rozpoznawcze przeszukały pobliskie strefy, a nadzór powietrzny skanował region, ale Shriver po prostu zniknął.
Zaczęły krążyć teorie. Niektórzy wierzyli, że został zabity w ostatnich momentach strzelaniny i szybko pochowany przez wroga. Inni myśleli, że został ranny i schwytany żywy, prawdopodobnie zabrany przez granicę i przekazany siłom Wietnamczyków z północy. Ta teoria zyskała na popularności w kolejnych latach, gdy pojawiły się plotki z różnych źródeł wywiadowczych. Od 1969 do wczesnych lat 70. pojawiło się kilka rzekomych obserwacji wysokiego Amerykanina pasującego do opisu Shrivera od informatorów i uciekłych więźniów. Niektórzy twierdzili, że był widziany podczas transferu między obozami jenieckimi w Laosie. Inni wspominali o cichym Amerykaninie przetrzymywanym pod ciężką strażą, kimś uważanym za wartościowego, ale żaden z tych raportów nigdy nie został potwierdzony. Żadne oficjalne fotografie, komunikaty ani zweryfikowane zeznania świadków nigdy nie udowodniły, że Shriver przeżył strzelaninę.
Pomimo intensywnych wysiłków amerykańskiego wywiadu i wojska, sprawa pozostała otwarta. W końcu został uznany za zaginionego w akcji. Przez lata jego nazwisko pojawiało się na listach zaginionych w akcji i w odprawach dotyczących możliwych amerykańskich jeńców wojennych wciąż żywych w Azji Południowo-Wschodniej. Rodziny zaginionych, w tym Shrivera, zostały pozostawione w bolesnym stanie niepewności, nigdy nie wiedząc na pewno, co się stało w tych ostatnich minutach tamtego dnia.
Między 1970 a 1974 rokiem amerykański wywiad otrzymał wiele fragmentarycznych raportów o amerykańskich jeńcach wojennych przetrzymywanych w Laosie, który był oficjalnie neutralny. Niektórzy analitycy wierzą, że Shriver mógł być wśród nich. Opisy pasowały do jego wzrostu, budowy, a nawet nawyków, takich jak trzymanie się na uboczu czy odmowa mówienia.
Ale bez fotografii, nazwisk czy bezpośrednich dowodów żaden z tych tropów nigdzie nie prowadził.
Tymczasem jego rodzina nie otrzymała żadnego domknięcia sprawy. Dostawali aktualizacje od wojska, ale żadnych konkretnych odpowiedzi. Jego nazwisko pozostało na oficjalnej liście Amerykanów zaginionych w akcji przez całe lata 70. Przez lata było drukowane w publikacjach rządowych, podnoszone podczas przesłuchań kongresowych i przywoływane przez grupy weteranów naciskające na bardziej agresywne wysiłki w celu zlokalizowania jeńców wojennych w Azji Południowo-Wschodniej. W środowisku sił specjalnych nazwisko Shrivera wciąż powracało. Historię opowiadano cicho w obozach szkoleniowych i na zjazdach. Nowi żołnierze dowiadywali się o nim nie z podręczników, ale od starszych zielonych beretów, którzy słyszeli plotki i pamiętali jego misję.
Wreszcie 10 czerwca 1974 roku, po latach niepewności i braku wiarygodnych nowych informacji, Jerry Shriver został oficjalnie uznany za prawdopodobnie zmarłego przez Departament Armii.
Była to formalność, dokonana dla celów ewidencyjnych, świadczeń i domknięcia sprawy. Ale nigdy nie odnaleziono szczątków. Nigdy nie znaleziono grobu. Dla tych, którzy go znali lub studiowali jego misję, to milczenie tylko pogłębiało tajemnicę. Wśród sił specjalnych Jerry Shriver jest wciąż wspominany z szacunkiem. Był typem człowieka, któremu nie zależało na chwale. Wielu młodszych żołnierzy wciąż uczy się o nim podczas szkolenia. Jest stawiany za przykład tego, co znaczy być nieustraszonym, wykwalifikowanym i skoncentrowanym. Ukończył ponad 50 misji wysokiego ryzyka. Każda z nich przesuwała granice ludzkiej wytrzymałości i odwagi. Został pośmiertnie odznaczony wieloma honorami.
Jego nazwisko znajduje się na pomniku weteranów wojny w Wietnamie w Waszyngtonie.
To, co czyni go przerażającym, to nie tylko to, co zrobił, ale to, co reprezentował. Był człowiekiem, który poświęcił wszystko, by walczyć w wojnie, której niewielu w pełni rozumiało. Żył w cieniu, codziennie stawiał czoła śmierci i nigdy się nie wahał. Mimo że nazywano go duchem, wciąż był człowiekiem, miał lęki, po prostu nigdy ich nie okazywał i szedł dalej.